Co skłoniło Pana do mm, zdecydowania się na zapisy, na zapisanie się na akcję P Z U?
Zwykle oferty publiczne są dochodowe, więc mimo że kwota akcji i suma inwestycji nie jest wysoka, myślę, że warto spróbować i liczę na to, że i tak dokupię akcje później, więc jest to dobry moment do nabycia chociaż małej ilości taniej.
E, Ile zamierza Pan e, kupić akcji?
Obecnie maksymalną ilość trzydzieści, ale później myślę, że zwiększę udział w portfelu tej spółki, ponieważ to jest jedna z pierwszych większych firm w regionie. No i nie ma takiej, nie ma na naszej giełdzie podobnej spółki z tego, z tego, z tej działalności.
A proszę powiedzieć, na jaki zysk e, liczy Pan, jaki zysk chciałby Pan osiągnąć z tej inwestycji?
W ofercie publicznej myślę, że to będzie pięć do dziesięciu procent, a później zobaczymy.
A czy to jest pierwsza Pana inwestycja e, giełdowa, czy już jest już Pan doświadczonym graczem?
Ja inwestuję od czasu Banku Śląskiego, więc już ładnych kilkanaście lat.
Czy jest Pan doświadczonym e, graczem, czy to jest Pana pierwsza inwestycja tego typu?
No, jedna z niewielu, tak powiedzmy sobie. Nie pierwsza, ale, ale tych inwestycji było niewiele.
E, Na jaki zysk Pan liczy?
No, w granicach dwudziestu procent.
E, Może Pan powiedzieć, ile e, zamierza Pan kupić akcji?
No to już niestety jest, że tak powiem, nie tyle, co bym chciał, bo tutaj, że tak powiem, kłopoty finansowe uniemożliwiają mi nawet kupienie mojej puli, także muszę kupić ciut mniej, około dwudziestu akcji.
Dlaczego zdecydował się Pan na inwestycję w P Z U?
Ponieważ jest to pewna inwestycja.
A na jaki zysk Pan liczy?
Duży.
<laughs> Czyli?
<laughs> Nie wiem, dwadzieścia procent, może więcej.
Yy, proszę powiedzieć, ile akcji zamierza Pan yy, zakupić?
Taka, jaka będzie możliwa, no bo jakaś redukcja na pewno będzie, w związku z tym tyle, ile będzie to możliwe, to mówi się o trzydziestu akcjach, więc chyba jest to jakoś obligatoryjne. Nie jest to pierwsza inwestycja.
Na pierwsze. I gdzie Pan yy, poszukiwał informacji?
Akcje P Z U już mam, ale kupione na rynku pierwotnym, także to
A, pierwotnie, tak? A gdzie Pan poszukiwał informacji na temat takiej inwestycji?
e, chociażby w internecie.
A czy porównywał Pan oferty poszczególnych domów e, maklerskich, czy zdecydował się Pan na jakiś od razu?
Nie, nie, już się zdecydowałem. To nie ma większego znaczenia, na jaki dom maklerski.
I jaki zysk Pan przewiduje, na jaki zysk Pan liczy?
Dłużej przytrzymać zamierzam i, i tak dalej. I liczę, no, myślę, że to coś przyniesie. Mogę nawet przytrzymać nawet y, na y, trochę dłużej, nawet na kilka lat zamrozić. Zobaczę, jak to się rozwinie. Jak będzie niezła koniunktura, to nie wykluczam tego, bo obracam na kontraktach terminowych, więc, yy, więc tam jest bardzo niebezpieczny rynek i szybki, <laughs> więc yy, no, trzeba uważać, że nie wol-, trzeba być bardzo ostrożnym.
A czy na,
Więc tu tako traktuję to jako zabezpieczenie jakby małe. Na pewno będzie redukcja, więc, ale różnie bywa.